Jebie nauczycieli swoich. O, mogę tak powiedzieć już. Cześć kochani, witam was bardzo serdecznie na moim kanale, tutaj Młody Gon. Dzisiaj opowiem wam troszkę o swoim sukcesie, jak zawsze, o pieniądzach, które zarabiam i troszkę też będzie o dziewczynach, także zapraszam. Odkąd zaczęło mnie być stać na y, takie najdroższe marki, jakie są, to cały czas coś nowego sobie kupuję. Koszulkę, swetr. No was nie stać na takie rzeczy, nie? Więc um, chciałem to tylko podkreślić, bo jednak ten sukces finansowy, który mnie spotkał, jest naprawdę ogromny i to jest dla mnie ważne, że mam buty Balenciagi. Yy, one były dużo kosztowały. No ale tak wracając do tych pieniędzy, to no zarabiam coraz więcej, nie ukrywam. Teraz ludzie jakoś inaczej na mnie patrzą yy, niż dawniej. Dawniej nie było tak, żeby nie zaczepiali mnie na ulicy, teraz nagle wszyscy oho, ho, ho. Nagle patrzcie, to jest ten znany i bogaty typ. A ja teraz puf! Tak myślę o sobie z tym bestią. Tu zaproszenie, tu jakieś na imprezę. No tak czuję, że ludzie rea- reagują na mnie troszkę inaczej i myślę, że to jest kwestia tego po prostu, że ja odniosłem ten sukces i to, że mam więcej pieniędzy, też powoduje, że różne y, dostaję takie właśnie zaproszenia y, na imprezy. Szmaty chcą mi robić loda po koncertach, a dawniej nie, nie, no nie chciały. Dawniej ciężko było naprawdę o to. Teraz jest, jest okej. Są gardzę szmatami. Znaczy, no, żałosne. Ale dużo seksu bardzo uprawiam. Dużo, dużo jest seksu w moim życiu. Cały czas jakieś laski.
O, również z modelkami. Również z modelkami uprawiałem seks. Znaczy, póki co to była jedna, ale już mogę tak sobie powiedzieć, że z modelkami, no bo to... Dajcie mi jakąś licencję poetycką, nie? Oj, niedawno też trójkąt miałem. Pierwszy raz miałem trójkąt. W sensie z dziewczynami dwoma, nie? Miałem kiedyś opcję mieć trójkąt z laską i z kolegą, ale wyszedłem, niech się bawią. Nie, nie moje klimaty po prostu. Yy, ale spałem również z modelkami. Nie mam wiele wspólnego z wami, bo kiedy ty miałeś trójkąt albo yy, kiedy sobie kupiłeś jakiś fajny pasek yy, w Gucci. Ci ludzie, którzy w nie wierzyli wcześniej, gdzie, gdzie oni są teraz w ogóle? Mówili mi, że nikim nie będę. I gdzie oni są teraz? <laughs> A ja jestem. Ja jestem. Lubię o tym opowiadać, że odniosłem sukces, bo bardzo to zmieniło moje życie. Molly, molly, molly. Biorę narkotyki też. O. Ym. Znaczy, próbowałem tylko zioła, ale yy, no jakbym tam chciał coś innego, to <laughs> żadnego problemu by nie było załatwić, bo zawsze jakiś tam kolega coś ma. I no ja się boję troszkę, ale jestem ciekawy, myślę, kiedyś zobaczymy. E, zioło w każdym razie non-stop palę. Bardzo dużo palę. E, zioła. Molly, molly, molly to bardziej tak, jak jest takie powiedzonko. Fajnie się mówi i myślę, że tak fajnie brzmi. Tak, yy, cały pierścień, kurwo. Cieszę się, że yy, wy mnie tak doceniacie i to jest dlatego, że ja po prostu mówię tak co, co, to, co myślę, ja mówię dla was prosto stąd. I myślę, że wy to czujecie po prostu, że to jest co innego niż ci wszyscy inni ludzie, którzy do was mówią, bo yy, no po prostu brakuje szczerości w dzisiejszych czasach. Tak, żyjemy w czasach kłamstwa, obłudy, nożu w plecy i to ten... Jak ktoś mówi szczerze, to od razu sukces jest, prawda? To wystarczy to.
Dlatego ja zawsze was tak szanuję też, bo wy doceniacie tę moją szczerość, ja was przez to kocham. Zawsze mam w sercu rodzinę, fanów, menedżer, sieć partnerska. Nie ma miejsca dla kurew w moim sercu. Nie przepadam, tyle powiem. Znaczy przez kurew mówię fałszywych ludzi. No to słowo ma wiele znaczeń, ale tutaj chyba no najbardziej mi chodzi o, o fałszywych, o zakłamanie ogólnie. Yy, no bo tak to się zwykle używa raczej, a nie, a nie, że... Bo nie chcę też jakby za bardzo kobiet obrażać, bo kobiety trzeba szanować. To jest outfit za trzydzieści tysięcy złotych, na którego was, <laughs> mówmy się, nie stać. Więc cieszę się, że dlatego mnie oglądacie i mam nadzieję, że dzięki wam będę miał tych pieniędzy i sukcesu jeszcze więcej. Do zobaczenia, kochani, w następnym filmiku.